3, 4, 5, 6, 7, 8, raz, 3, 7, 8, raz, 2, 3, raz, 2, 3.
2, Ja myślę, że mieszkańcy Pogodnego Domu doskonale wiedzą dlaczego. Po prostu. Bardzo ich lubię, często tam jestem i to jest naprawdę pogodny dom. A ja z natury jestem pogodną osobą, także bardzo się cieszę. Nie, nieprawda. Nie było zmian. Były plany na zmiany, ale stało się tak, jak być powinno. Czyli no to już na pewno mistrz powie, czy to jest trudny, czy łatwy taniec. Ale ja myślę, że przede wszystkim ma być dobra zabawa w słusznym, wspaniałym celu. Także zrobimy, co będziemy mogli, naprawdę. Na ile będziemy mogli, będziemy skakać. To jest taniec skaczących wróbelków, tak? Tak się mówi? No właśnie.
2 i 3 i 4, 5, 6, 7, raz,
8, 3, 4, 6, 7, 8.
5, No, treningi przebiegają, jak pan tutaj widzi, bardzo intensywnie. Partnerka jest super, bardzo zaangażowana. Ma tyle energii w sobie, że po prostu czasami energią przewyższa mnie na dobrą sprawę. Ja pamiętam, jak pierwszy raz panią Ewę zobaczyłem, to złapałem się za głowę i się zacząłem zastanawiać, skąd ta kobieta ma tyle energii. A tutaj właśnie widzę, że ona ma w sobie tyle pasji i dzięki tej swojej pasji będzie mogła naprawdę tego quickstepa super zatańczyć. Przyznam się szczerze, to jest nasz czwarty trening. Choreografię mam ułożonej pół minuty, 35 sekund mniej więcej i to cały czas idzie do przodu i wiadomo, sukcesywnie powtarzamy to, co się do tej pory nauczyliśmy.